Apokalipsa według świętego Jana. Apokalipsa świętego Jana, rozdział 19. Potem usłyszałem jak gdyby głos donośny wielkiego tłumu w niebie, mówiących: Alleluja, zbawienie i chwała i moc u Boga naszego, bo wyroki Jego prawdziwe są i sprawiedliwe, bo osądził wielką nierządnicę, co znieprawiała nierządem swym ziemię i zażądał od niej poniesienia kary za krew swoich sług. I rzekli powtórnie: Alleluja, a dym jej wznosił się na wieki wieków. A 24 starców upadło i czworo zwierząt i pokłon oddało Bogu zasiadającemu na tronie, mówiąc: Amen, Alleluja. I wyszedł głos od tronu mówiący: Chwalcie Boga naszego, wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, mali i wielcy. I usłyszałem jakby głos wielkiego tłumu i jakby głos mnogich wód i jakby głos potężnych gromów, które mówiły: Alleluja, bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Weselmy się i radujmy i dajmy Mu chwałę, bo nadeszły gody baranka, a jego małżonka się przystroiła. I dano jej oblec bisior lśniący i czysty, bisior bowiem oznacza czyny sprawiedliwe świętych. I mówi mi: napisz, błogosławieni, którzy są wezwani na ucztę godów baranka. I mówi mi: te prawdziwe słowa są Boże. I upadłem przed jego stopami, by oddać mu pokłon. I mówi: bacz, abyś tego nie czynił, bo jestem twoim współsługą i braci twoich, co mają świadectwo Jezusa. Bogu samemu złóż pokłon, świadectwem bowiem Jezusa jest duch proroctwa. Potem ujrzałem niebo otwarte, a oto biały koń, a ten, co na nim siedzi, zwany wiernym i prawdziwym, oto sprawiedliwie sądzi i walczy. Oczy jego jak płomień ognia, a wiele diademów na jego głowie. Ma wypisane imię, którego nikt nie zna prócz niego. Odziany jest w szatę we krwi skąpaną, a imię jego nazwano Słowo Boga. A wojska, które są w niebie, towarzyszyły mu na białych koniach, wszyscy odziani w biały, czysty bisior, a z jego ust wychodzi ostry miecz, by nim uderzyć narody. On paść je będzie rózgą żelazną i on wyciska tłocznie wina zapalczywego gniewu wszechmogącego Boga.
A na szacie i na biodrze swym ma wypisane imię: Król Królów i Pan Panów. I ujrzałem innego anioła stojącego w słońcu i zawołał on głosem donośnym do wszystkich ptaków lecących środkiem nieba: Pójdźcie, zgromadźcie się na wielką ucztę Boga, aby pożreć trupy królów, trupy wodzów i trupy mocarzy, trupy koni i tych, co ich dosiadają, trupy wszystkich, wolnych i niewolników, małych i wielkich. I ujrzałem bestie i królów ziemi i wojska ich zebrane po to, by stoczyć bój z siedzącym na koniu i z jego wojskiem. I pochwycono bestię, a z nią fałszywego proroka, co czynił wobec niej znaki, którymi zwiódł tych, co wzięli znamię bestii i oddawali pokłon jej obrazowi. Oboje żywcem wrzuceni zostali do ognistego jeziora, gorejącego siarką. A inni zostali zabici mieczem siedzącego na koniu, mieczem, który wyszedł z ust jego. Wszystkie zaś ptaki najadły się ciał ich dosyta.